Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj macie znowu nagraną lekcję. E, przypominam, żeby po lekcji zalogować się na Installing. Staramy się logować na Installing regularnie. Uczymy się tam słownictwa, dlatego że e, lepiej uczyć się regularnie e, krótko, niż jednorazowo poświęcić długo czasu na naukę. Regularność pozwala nam na lepsze zapamiętywanie słówek, dlatego bardzo polecam ten Installing i dlatego osoby, które pracują na nim regularnie, dostają dobre oceny. Teraz przechodzimy do lekcji. Na padlecie macie jak zwykle temat, piszemy sobie lekcję, piszemy sobie temat, piszemy sobie dzisiejszą datę i dopiero jak mamy to wszystko zrobione, możemy przechodzić do lekcji. Now, open your students' books to page one hundred and five. Page one hundred and five. Look at exercise one. Listen and read. Choose should or shouldn't. Write the answers in your notebooks. Posłuchaj i przeczytaj. Wybierz should, czyli powinieneś, shouldn't, nie powinieneś. Zapisz odpowiedzi w zeszycie. So listen and read.
C D three, track thirty-one. one,
Excuse me, can I ask you something?
Yes, of course.
Is it okay to play football on the beach?
Yes, but you should be careful. Look out for broken glass.
two.
Excuse me, can I ask you something?
Yes, of course.
Is it safe to swim in the river?
No, it isn't. You shouldn't swim in the river. It can be dangerous.
I mamy tutaj yes, but you should be careful. Powinieneś być uważny. Powinieneś uważać. Trzeba uważać na broken glass, zbite szkło. No, it isn't. You shouldn't swim in the river. Nie powinieneś pływać w rzece, bo to jest niebezpieczne. I teraz koniecznie zapamiętujemy te dwie frazy. Czyli pamiętamy, że should, you should to jest powinieneś, you shouldn't, nie powinieneś. Na przykład you should go to the dentist regularly. Powinieneś regularnie chodzić do dentysty. You shouldn't drink Coke often. Nie powinne, nie powinieneś często pić coli. Zapisujemy najlepiej w zeszycie you should, powinieneś, you shouldn't, nie powinieneś i staramy się stworzyć jedno zdanie z you should o tym, co powinniśmy robić, jedno zdanie z you shouldn't. Robimy sobie stop i zapisujemy w zeszycie.
Now, exercise two. What can you say in these situations? Write the answers in your notebooks. Co powiesz w tych sytuacjach? Zapisz odpowiedzi w zeszycie. Zastanawiamy się, jak możemy doradzić i tutaj używamy you should albo you shouldn't. Tam, gdzie radzimy. Zapisujemy odpowiedzi. Robimy stop i jeśli mamy odpowiedzi, sprawdzamy. Jeszcze raz. Number one. Can I ask you something? Chcesz zapytać o coś osobę? Can I ask you something? Number two. Zapytać, czy coś jest bezpieczne. Is it safe to? Zapytać, czy wolno coś robić. Is it okay to? Komu, komuś coś doradzić. You should. Komuś coś odradzić. You shouldn't. Sprawdzamy sobie, możemy zrobić stop, a jeśli nie potrzebujemy, przechodzimy dalej. Exercise three. Match the phrases in the box with the photos. Write the answers in your notebooks. Listen, check and repeat. Dopasuj wyrażenie z ramki do zdjęć. Zapisz odpowiedzi w zeszycie. Posłuchaj i sprawdź. Tłumaczę. Make fire. Rozpalać ognisko. Go canoeing. Wybrać się na wycieczkę w kanu. W... Padło mi słowo. W kajaku. Coś dzisiaj się wyłącza nam niestety. Get an upset stomach, czyli dostać bólów brzucha, rozwolnienia. Stay on the path, zostać na ścieżkę. Put on mosquito repellent, nałożyć spray na komary, coś, środek do odstraszania komarów. Take a torch, zabrać latarkę. Czyli zapisujemy w zeszycie zadanie, zapisujemy słówka, robimy stop, następnie powtarzamy. Okay, now repeat, powtarzamy.
C D three, track thirty-two.
one. Put on mosquito repellent. two. Take a torch. three. Go canoeing. four. Stay on the path. five. Get an upset stomach.
Six. Make a fire.
Now, exercise four. Match the activities with the reasons and advice. Dopasuj czynności do powodów i rad, i rad, i porad. Write the answers in your notebook. Zapisz odpowiedzi w zeszycie. Mamy not safe activities, niebezpieczne czynności. Drink water from the river, picie wody z rzeki. Go canoeing in the river, wycieczka y, łódką. OK activities, w porządku y, czynności. Explore the cave, zwiedzanie jaskini. Walk in the wood, chodzenie po lesie. Walk in the mountains, chodzenie po górach. Make a fire, robienie ogniska. Powody. The river can be very fast. Rzeka może być szybka. You can get an upset stomach. Może rozboleć cię brzuch. Put on mosquito repellent. Yy, nałożyć yy, spray od komarów. Stay on the mountain path. Zostać na ścieżce. Check that, that you put it on. Sprawdzić, czy go położyłeś. Take a torch. Wziąć latarkę. Czyli jeszcze raz. Dopasowujemy to, a następnie zapisujemy odpowiedzi w zeszycie. Robimy stop. I wtedy, kiedy odpowiedzi już mamy, możemy je sprawdzać. So we've got one, B, two, A, three, F, four, C, five, D, six, E. I przechodzimy dalej. Tym razem przechodzimy już do ćwiczeń. So open your activity books. Let's find lesson six. Szukamy lekcji szóstej. Page seventy-five, strona siedemdziesiąta piąta. Page seventy-five. Exercise one. Połącz czasowniki z odpowiednimi wyrażeniami i podpisz zdjęcia. Łączymy czasowniki, łączymy wyrażenia i możemy podpisać zdjęcia. Robimy sobie stop. Jak będziemy mieli odpowiedzi, to wtedy sprawdzamy. Okay, so let's check. Sprawdzamy odpowiedzi.
one C, two E, three B, four F, five D, six A. Czyli one C, make a fire, two E, take a torch, three B, get an upset stomach, four F, stay on the path, five D, put mosquito repellent, and six A, go canoeing. I patrzymy na obrazki. I na pierwszym mamy mosquito repellent, torch, make a fire, um, go on the path, canoeing, get an upset stomach. Exercise two. Zakreśl właściwe wyrazy. Przypominam, że should oznacza powinieneś, should oznacza nie powinieneś. Zastanawiamy się, który z wyrazów wybierzemy, zakreślamy i wtedy sprawdzamy odpowiedzi. Now, you should be careful. Powinieneś być ostrożny. There's broken glass, bo jest y, stłuczone szkło na ścieżce. You shouldn't leave rubbish in the woods. Nie powinieneś zostawiać śmieci w lesie, bo to jest niebezpieczne dla zwierząt. It can be dangerous for animals. You should bring some food. Powinieneś przynieść jedzenie. We want to have a picnic. Chcemy mieć piknik. You shouldn't eat this food. Food. Nie powinieneś jeść tego jedzenia. You can get an upset stomach. You shouldn't swim in the lake. Nie powinieneś pływać w jeziorze. The water is very deep. Bo woda jest bardzo głęboka. Now, exercise three. Zadanie trzecie. Posłuchaj nagrania i uzupełnij zdania. The girl wants to walk. Dziewczyna chce chodzić. She should. Ona powinna. The path. Ścieżki. It isn't okay to. Nie jest w porządku, aby. Because it's very hot and. Ponieważ jest gorąco i. She should. Ona powinna. Lots of. Dużo. Now, listen and fill in the gaps. Słuchamy, uzupełniamy luki. Puszczam nagranie raz. Wy sobie po prostu przewijacie.
Track forty-one.
Excuse me, can I ask you something?
Yes, of course.
Is it safe to walk in the wood?
Yes, but you should be careful. Stay on the path.
And is it okay to make a fire?
No, it isn't. It's very hot and sunny today, so a fire can be dangerous. And remember, when it's hot, you should drink lots of water.
I teraz, jeśli ktoś potrzebuje, przewija filmik i słucha nagranie po raz kolejny. Jeśli nie potrzebuje, sprawdzę. So let's check. Number one, in the wood. Number two, stay on. Three, make fire. Four, sunny. Five, drink. Six, water. I ostatnie zadanie na dzisiaj, zadanie czwarte. Exercise four. Przeczytaj informację i napisz dialog. Mamy dialog o tym, co chce robić Mick. Mamy odpowiedzi nauczyciela i piszemy dialog, wzorując się na dialogu z podręcznika. Na zadaniu pierwszym z podręcznika. Robimy sobie stop i uzupełniamy dialog. I dopiero wtedy, jak już ten dialog mamy uzupełniony, możemy go sprawdzać. Przypominam, że wzorujemy się na zadaniu pierwszym. Dobrze, jeśli mamy dialog uzupełniany, to możemy go sprawdzić. Odpowiedzi znajdują się z boku. Na wszelki wypadek czytam. Mick. Excuse me, can I ask you something? Teacher. Yes, of course. Mick. Is it okay, albo safe, to have a picnic in the wood? Teacher. Yes, but you should take your rubbish home with you. Mick. Is it safe to swim in the lake? Teacher. No, it isn't. You shouldn't swim in the lake. It can be dangerous. Można sobie przewinąć i posłuchać tego jeszcze raz. Tego, co czytałam jeszcze raz. Jeśli nie widzimy, jeśli widzimy, sprawdzamy. Jeśli mamy sprawdzone, to wszystko na dzisiaj i do usłyszenia na następnej lekcji.